Dobry wieczór, Patryk Szulc. Witam w pierwszym wydaniu podsumowania wydarzeń ze świata przestępczości zorganizowanej minionego tygodnia Mafia News. Pierwsze, od czego zaczniemy, to przetarg na transportery opancerzone dla policji. W grudniu, jako zwycięzca konkursu, został wyłoniony AMZ Kutno, który będzie producentem ośmiu lekkich transporterów opancerzonych dla jednostek antyterrorystycznych naszej policji. Umowa została podpisana już w styczniu. Przed Sądem Okręgowym w Warszawie ruszył proces Karoliny P., czyli tzw. zwanej Czekolindy, która razem z byłym partnerem prowadziła na Wilanowie luksusową agencję towarzyską Rasputin. Obie te osoby razem z kilkunastoma innymi, m.in. barmankami lokalu, zasiadły na ławie oskarżonych jako osoby, które miały czerpać korzyści z nierządu. Łącznie agencja przyniosła im zysk w wysokości kilku milionów złotych. W ostatnim tygodniu Superwizjer TVN opublikował materiał o Danielu Jansonie, czyli szwedzkim gangsterze, który był jedną z najbardziej poszukiwanych Osób na tamtym terenie. W 2007 roku przyjechał do Gdańska, a następnie trafił do Gdyni, gdzie miał spotkanie w sprawie interesów dotyczących nieruchomości. Ślad jednak po nim zaginął i domniemywa się, że osoba ta zginęła. Prokuratura Okręgowa w Szczecinie skierowała akt oskarżenia do tamtejszego sądu okręgowego przeciwko pięciu osobom, które działały w zorganizowanej grupie przestępczej, trudniącej się wyłudzeniami na tzw. policjanta. Grupa działała w Niemczech, ale także w wielu miejscowościach w Polsce, m.in. w Pruszkowie, Warszawie, Krakowie czy właśnie Szczecinie. Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego delegatury w Poznaniu rozbili zorganizowaną grupę przestępczą, która wystawiła 1500 pustych faktur o wartości około 41 milionów złotych. Z tytułu podatku VAT skarb państwa stracił blisko 9,5 miliona. Centralne Biuro Śledcze zatrzymało aż 31 osób i zabezpieczyło mienie o rekordowej wartości 20 milionów złotych. Śledztwo prowadzone jest w kierunku prowadzenia zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się oszustwami i wyłudzeniami pożyczek. W tej sytuacji zakwestionowano blisko 100 zaciągniętych pożyczek. Łącznie szacuje się, że grupa wyłudziła 80 milionów złotych. Kolejne zarzuty w sprawie afery reprywatyzacyjnej w Warszawie usłyszał je Jakub R., który w latach 2011-2014 pełnił funkcję zastępcy dyrektora Biura Gospodarki Nieruchomościami Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Zarzuca mu się, że przekroczył swoje uprawnienia i nie dopełnił obowiązków po to, by finalnie uzyskać korzyść majątkową. W ostatnią środę Sąd Okręgowy w Łodzi podjął decyzję o przedłużeniu aresztu tymczasowego na kolejne trzy miesiące dla najbardziej znanego w Polsce świadka koronnego Jarosława E. pseudonim Masa. Przypomy Masa został zatrzymany 18 maja ubiegłego roku przez funkcjonariuszy Wydziału Włodzi Biura Spraw Wewnętrznych Policji. Zarzuca mu się m.in., że od sierpnia do września 2012 roku w ośmiu bankach na terenie województwa Łódzkiego i Mazowieckiego wyłudził 660 tys. złotych. Ponadto miał wręczać korzyści majątkowe funkcjonariuszowi komendy wojewódzkiej Policji Włodzi Zbigniewowi G. Zarzutów tych jest jednak nieco więcej, a prokuratura zapowiada, że w przeciągu najbliższych trzech miesięcy postawi kolejne. Natomiast nie zdradza szczegółów, tego, komu te zarzuty zostaną przypisane i czego będą dotyczyć. Pod koniec ubiegłego roku media społecznościowe obiegła informacja o tym, że Grzegorz Eł, pseudonim Mięśniak, były członek Grupy Pruszkowskiej, nazywany również adiutantem masy, ma trafić do zakładu karnego po to, by odbyć karę pozbawienia wolności za przestępstwa popełnione przed 18 laty. Okazuje się, że w tym momencie nie jest to jednak pewne, dlatego że Mięśniak odwołał się od tej decyzji i w najbliższy poniedziałek zapadnie decyzja o jego losach. Przejdźmy teraz do książek i filmów o tematyce mafii. Które mają swoje premiery w najbliższym czasie. De 27 lutego do księgarni trafi nakładem wydawnictwa dolnośląskiego książka pod tytułem Siedziałem w więzieniu, prawdziwa historia. Jest to trzecia książka, którą napisał Greg, były gangster który opowiada o swojej kryminalnej przeszłości. Tymczasem nieco później, bo 2 kwietnia można będzie przeczytać książkę Katarzyny Puzyńskiej pod tytułem Policjanci bez munduru nakładem wydawnictwa Pruszyński. Ta książka będzie opowiadała m.in. o historii policjantów Centralnego Biura Śledczego Policji i innych policjantów, którzy na co dzień funkcjonują w cywilu. Przed weekendem w piątek 22 lutego do kin trafił film Patryka Wegi Kobiety Mafii 2, w którym gra m.in. Piotr Adamczyk czy Agnieszka Dygant. Bardzo. Tymczasem już dziś za na półtorej godziny zobaczymy pierwszy odcinek serialu Odwrócenie ojcowie i córki, czyli kontynuacji historii sprzed dwunastu lat o świadku koronnym Janie Blachowskim pseudonim Blacha. Chcesz się w końcu niebie, Kto? Były policjant. Cześć to? Ich córki dopadnie przeszłość ojców. Pani jest córką pana. Gratuluję pani magister. Córnia obroni tatusia. Na koniec dobra informacja dla fanów TVN Turbo, dlatego, że 3 marca trafi tam serial Służba Więzienna. Jest to nawiązanie do poprzedniego formatu pod tytułem Zakład Karny, w którym można będzie zobaczyć, jak na co dzień wygląda życie więźniów i życie funkcjonariuszy służby więziennej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Patryk Szulc.